Pamiętaj, że wyborca w Polsce jest przekupny.
No jesteś kumplem Szymona, coś na ten temat wiesz, no. A w ogóle...
Czy on jest jeszcze moim kumplem, to jest pytanie, tak.
Nie, ale nie masz wrażenia, że co byś mu tak, skoro już o Szymonie, bo obaj mamy do niego słabość, on jest zdecydowanie bliżej ciebie, co byś mu dzisiaj doradził, bo jego gwiazda, Marcin, bez względu na naszą sympatię i przebytą drogę w Mam Talent gaśnie. trzy i pięć. No.
Mówisz o poparciu aktualnym, tak?
Tak, trzy i pięć, no to więcej osób tu siedzi dzisiaj. No.
Gdybym ja był na jego miejscu, a nie jestem, więc może potraktować oczywiście moją e, propozycję zupełnie ją ignorując, ja bym e, wymienił te pięć procent na jakąś e, istotną funkcję w strukturach europejskich.
Mhm.
Powiedziałbym Donaldowi Tuskowi, słuchaj, ja nie wystartuję, te pięć procent przepycham na Trzaskowskiego, czy tam na kogo chcecie, a za to podilujmy, zaproponuj mi coś, co mnie ustawi na najbliższe lata i co będzie dla mnie realną formą sprawowania władzy, tak.
Okej. Czyli transakcyjnie, czyli transakcyjnie, uczciwie.
Tak, no bo dowiezienie tych pięciu, sześciu, siedmiu procent, no prezydentury mu nie zagwarantuje.
Czy to będzie wstyd? No nie.
Natomiast to jest waluta, którą można zagrać i wymienić ją na coś, co realnie da ci szansę porządzić.
Ale ty mówisz teraz coś, co jest efektem twojego z nim spotkania? Bo,
Nie, mówię o tym, co ja bym zrobił.
bo ja bym się wycofał, bo to jest obciach.
A nie myślisz, że fighter, który jednak walczy w jakiejś sprawie i wierzy w tę sprawę, ma jakiś swój etos, się jednak nie wycofuje przed końcem gry?
Jak patrzę na Szymona, to nie przychodzi mi w ogóle słowo fighter do głowy. <laughs> On jest taki trochę, wiesz...
Wiesz, no, nie wszyscy superbohaterowie noszą pelerynę. Ja uważam, że to jest jeden z nielicznych polityków, bo też nie znam ich aż tak bardzo wielu e, prywatnie, który naprawdę wierzy w swoje powołanie i w swoją misję. On nie poszedł do tego, e, do tego miejsca, w którym teraz go obserwujemy, do innego cyrku niż Mam Talent po to, żeby, e, żeby napawać się i nacierać władzą, bo władzę, pieniądze, rząd dusz miał w telewizji.
Aha.
Był jednym z najpopularniejszych prezenterów, prowadzących dziennikarzy w polskich mediach.
To prawda akurat.
Wymienił to na coś, co było kompletnie e, dla niektórych bezsensowne, dla innych turboryzykowne. E, Wygrał, zostając marszałkiem Sejmu.
Mhm.
Przez kilka miesięcy był na ustach wszystkich jako ten, który ustawia do pionu wszystkich tych, tak, którzy wcześniej nie dali się ustawić.
No właśnie, bo był efektowny. A teraz w polityce powinien być efektywny. I ja jak na przykład, jakbyś mnie zapytał, co Szymon Hołownia so, sądzi o przerwaniu ciąży albo, <clears throat> wybacz, dostępności środków antykoncepcyjnych, to ja już nie wiem, która wersja Szymona funkcjonuje w przestrzeni. Tylko taki dylemat mam, że jest, stracił wyrazistość.
Ja mu... Ja jemu i wszystkim, którzy mnie o to pytali, zawsze powtarzałem, że w polityce możesz być albo szlachetny, albo skuteczny. Byli szlachetni politycy wspaniali, etosowi, tacy jak Jerzy Buzek chociażby, który był premierem.
Tadeusz Mazowiecki
Tak, skuteczność tych osób była znikoma. W polityce niestety wygrywają łobuzi, a Szymon nie jest łobuzem i, i chyba nie chce nim być.
nie jest. Czyli właściwie go trochę pochowaliśmy w tym, tym, tym fragmentem rozmowy.